Ej.
O, nawet powiadomienie mi przyszło.
Czekam, czekam na Mayestic Team dwudziestego trzeciego kwietnia.
O! Czekaj, ja teraz będzie trochę słychać, bo muszę ogarnąć. O, ale was dobrze słychać. Czekajcie, ja się zaloguję.
Jeju.
O, już mamy pierwszą osobę.
Jeju. Ej.
Matia, ty wbiłeś?
No ja wbiłem na live'a, no.
Ale nie na Mayestic, bo ja będę na Mayestic.
Ale nie, ja grę na swoim profilu.
No spoko. Ale przynajmniej powiadomienie przychodzi, czyli mi przyszło, więc powinno przychodzić każdemu. Ale
Ej, a mnie słychać w ogóle? Czy nie, bo nie wiem.
słychać.
A ile ty masz subskrypcji, Kuba?
My mamy.
No my... Znaczy ja streamuję, więc wszystko dla mnie będzie hajs, jak będzie kiedyś w przyszłości. Siemam, o Mistery Daw... Mistery Dawidos wjechał od razu. Widać, że powiadomienie działa.
A ile ty masz subskrypcji, Kuba?
My!
Mamy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt już prawie.
My, no ile?
sześćdziesiąt?
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt prawie.
Chłopie, to wczoraj weszło chyba dwanaście subów.
No, no osób was subskrybuje już tysiąc aż. Dobrze.
A dałeś link Erykowi?
Nie.
To, a co znajdź sobie Eryk nasz kanał?
A jak się nazywa?
To daj mu linka.
Podaj mi nazwę.
Nie chce mi się teraz. Teraz gram.
O, a ja sram, wiesz?
Spoko. Ja mam pistolet.
<laughs> Ja staram. Podaj,
Typie,
Nie leży.
no to ty mi, Kuba, podaj.
zabiłeś się sam. O, zabiłem go. Leży, drugi leży, dwóch zabiłem już.
Spoko.
Dobra, typie, ja cię... A dobra, dedłeś, kolejny.
Dobra, jest pompa
Niebieska
No to jak całe drzwi grać szarym pistoletem, no.
micka.
No typek ma kewa. Ja nic nie mam. Eryk, proszę pomóż.
Już, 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 tylko że ja mam też typa, nie?
Dawidos dostanie moda, jak będzie częściej na kanale.
Dobra, gdzie?
Przy mnie tu.
Leży?
Daj mi lód.
Dobra, dobra. E, czekaj, masz po jedną potę.
Pompę wziąłeś, ammo do pompy.
Ej, masz jedną potę.
Ammo do pompy.
Dobra, dobra, dam, dam.
Ej, ja mam pingi trochę duże.
Trzymaj, trzymaj.
Dobra, już spadło.
No czemu mi go wziąłeś?
Sorry, ale po prostu mnie kusiło.
No sorry.
Sorry, ale mnie kusiło.
Dawaj ammo do pompy.
Kusiło mnie, żeby go zabić.
Dawaj ammo do pompy.
Ale dałem ci dwa. Bo ja też mam pompę.
No dwa. Na taktykala.
Ale ja mam osiem ammo, cyfie.
Na taktykala.
Ja też mam pompę.
No. A ja dwa strzały mogę oddać, więc spoko.
Szacun, Eryk, szacun.
Mati, ty, ty też następnym razem streamuj, okej?
No to daje ping czy nie? Bo jak daję, to ja nie streamuję, jak będę miał milion.
Znaczy nie, nie daję, ja mam sześćdziesiąt.
Mój? Mój lód.
Siarbo mam dla ciebie yy,
Ej! Skąd? Co to jest? Co to było?
Yy...
Granatnik?
Ej, maców nie mam, o kurde.
Leży jeden.
Sorry, że dadłem. Ej, Erik, podnieś mnie.
Spoko. Dobra.
Mati se da radę.
Ja nie wiem, bo to jest tryhard trochę.
Mam dla ciebie apteczkę i siorba.
Buduj się! Eczkę.
Ale maców nie
Trzymaj, Kuba.
mam. Leży.
Ja mu, ja mu pomogę, ja mu pomogę.
Dobra, ja...
Nie, zostaw już.
Dobra. Mati, mam coś dla ciebie, co cię ucieszy.
Mhm. Daj mi bandaże, Eryk, daj mi, daj mi bandaże.
Zaraz, zaraz ja gram z kolegami na razie, to coś.
Ko. Dobra, jestem.
No, a masz ammo do granatnika?
Ej, do grana nie mam. Ej, typy!
A Ku, Mati?
Mój?
Mój!
Mój, dobra. Patrz, chyba szarba.
Ej, mogę ammo do sztucra? O!
A ja też mam granat.
Granatnik.
Ile masz ammo do granatnika, e, Mat, e, Kuba? Bo ci, ja mam cztery, to ci mogę dać swój granat.
Nie mogę nawet, nie mogę przeładować nawet, więc...
Zatrzymaj, mój granatnik jeszcze dodatkowy będziesz miał.
O, lepszy. Gram na dubelkę. Ja będę grał na dubelkę.
Dobra.
Ale,
No, coś dla, ma dla mnie
Ile
ale pójdź.
jakoś
macie szerbów?
Ej, ale będzie szła dubelka z tego, masakra.
cztery, cztery.
Ej, macie tam sztucra niebieskiego. Jak chce ktoś.
E, no nie, nie, dzięki, dzięki. Jakiegoś bambola powaliłem.
Chodźcie wyrwę. Chodźcie na wyrwę. Ale nie drzyjcie tak ryjów, bo to też, żeby był live, spoko. Ale nie, tak, ale nie, bo to trzeba udostępniać ten live.
Ale to Eryk się drze, no to ma taki
No.
Ej, ale tyle typów, tyle ty...
projekt, nie wiem.
Oj, sorry, bo weszłem. Tyle typów... No, ja trzymam, mówię na widzów typy, sorry. Ja tyle, o...
Ja już, ja nie, ja nie zdążę.
Tyle ludzi, tyle ludzi jak ten ma suby, nie? Ale mało komu powiadomienie przyjdzie, albo mało kto po prostu wchodzi, nie?
Dwie osoby na razie siedzą.
A ile masz, Kuba, ammo do pistoletu maszynowego z tłumikiem albo Mati?
Yy, sto.
Ja mam dużo, ja mam mało strasznie, ja mam tylko sto.
Ja mam czterdzieści dwa.
I tak ci nie wiem.
Ciekawe, kto to ogląda.
No ty pewnie i Dawid.
No, pewnie tak. Nie, bo teraz wbija jakaś osoba, ale...
Bo są tutaj Mati deski u nas. Jeszcze.
Ej, to na, jak będziemy w lobby, to poudostępniamy live'y na Facebooku, na Snapie, na Instagramie. Wszędzie Mati po prostu poudostępniajmy. Ja też będę to robił.
Ej, wiesz, wczoraj usunąłem już pięćset znajomych.
Na fejsie?
No, i ma, z siedemset mam dwieście.
Ja mam trzy tysiące i jakoś żyję.
Nie, bo tam mama się...
Typy strzelały?
Nie, to Mati.
Jadę, typy.
Ej, typ tam jest chyba. No jest typek.
E, no są, są u mnie.
Leci granatniki. Ło, dostał, dostał, leży jeden.
Leży jeden, to leży drugi.
Ej, zostaw mi go, Mati, bo tamten jest mój.
No, ja sobie niszczę skały na wyzwanie.
Nice, nice, nice.
O Boże, jakie bambole tu grają. O. O nie, R P G ma zboczeniec. Ej, sorry. <laughs> Co ja w ogóle gadam? <laughs> Zboczeniec. <laughs>
Zobaczenie, co? <laughs> Co to było tak?
Pomyliłem się.
Chodź tu, Kuba. Masz, Kuba.
Nie, bo ja, bo ja tak się w ogóle wydarłem trochę.
Zboczenie. Ty tutaj jest Rift to go.
Super, tylko ja mam trzysta pingu. O dobra, spada. Ej, dajcie mi ammo do tych, do granatników.
No to czekaj, chodź.
Masz.
Ty, a ja nie mam.
Zboczeniec.
Ja nie mam. A ja nie mów tak więcej.
Dawaj riftem.
No, dawajcie, tutaj jest.
Ej, czekajcie, bo to jest R P G.
Ja biorę.
To jest R P G.
No to weź za granatnika.
Ale ma dwa granatniki, one są dobre.
No to weź za jednego.
Dobra.
Ja mam dwie poty, jakby to była speconą piłkę zabiłem.
Ej, bo ama nie mam, dlaczego? Oglądam. Serio oglądasz to spoko.
No to weź... No to weź granatnika, jak nie masz.
Czekaj, zrobię sobie... A nie, nie zrobię sobie. Zrobię sobie tak.
Dobra. No tak, jesteś gotowy, to ktoś lifta puści. No i
Ej, dajcie ammo jeszcze do R P G, jak macie.
nie mam.
No to dobra. Ale nie, to... to... Dobra, walić.
Do strefy dawajcie.
No dawajcie do strefy.
<clears throat>
Ja, ja na tyrolce polecę, bo i tak nie dolecę już.
No to chodźcie tu właśnie. Ja w ogóle zapomniałem, że są te rolki.
Ja se skały poniszczę, bo jest wyzwanie.
Jakie?
No, ale to musisz odblokować tego typa.
Aha. Ja mi się wyzwań nie chcę robić.
A jeszcze.
Ja tego typa może dam komuś konto, ktoś sobie porobi wyzwanka. Wo, wola i głośno. Po co? Bo mi przychodzą... Yy... Fajne, bo to jak ktoś pisze wiadomość, to ci pokazuje takie czarne, nie? A mi cały... A mi przychodzą wiadomości.
Tobie pokazuje złoty, no bo ty ten. Jak ty, Kuba, ty coś napiszesz, to pokazuje złote, bo ty jesteś jakby ten prowadzący tego kanału.
Ale nie mi chodzi na P S-ie, nie? Ale po co mam wołać? Ja mówię do kogoś, nieważne.
Ale co, bo już...
Nie, nie do was.
Ile macie fragów? Ile macie fragów?
Napisz, napisz po co mam wołać. Ja mam cztery.
Ja mam cztery. Cztery.
Ja pięć. Pięć.
Ej, to dużo mamy fragów.
No, no tak trzy oddziały porobiliśmy chyba, nie?
No, coś w tym stylu. <laughs> Co ty
Ej.
Coś takiego.
robisz?
Co to się stało? Jakby co, to ja jeszcze mam na czwadawki.
Nie! Nie złapałem się, Jezu, nie złapałem się.
<laughs> Elo, Kuba.
Sorry, że tak się też wydarłem.
A, spoko. A poza tym i tak w ogóle nie było.
Żeby podeszła do T V, bo nie wierzy. Ale... <laughs> Ale...
Co to było? Maciej, co tam odpaliłeś?
Ale ja nie chcę się drze. Ale ona jest w domu? Ona... Czemu Nati jest w domu? Powiedz.
Ty tutaj niebieska pompa, jakby ktoś chciał.
Jak jest Nati, to ja będę się dar.
No. Ty chłopaki, y, chcecie...
A ja użyłem launchpada, ale...
Y, chcecie niebieską pompę, czy nie?
Prawo. Nie, nie. Tak. A, ja, a ona była, już przyszła z pracy?
Bo ja mam.
Ty, Kuba, do kogo ty gadasz?
No, ja pokazuję ci takie czarne coś na live.
Ja live'a nie oglądam na razie.
Aha. No to właśnie. I to znaczy, tak. O, to fajnie, to ja przyjdę do was zaraz. Tak jeszcze live chwilę potrwa, tak godzina może i do was przyjdę.
Do kogo ty gadasz, o ty?
O, tam jest skrzynia.
A odpalę live'a z ciekawości.
I te, jak takie czarne ci się Mati pokazuje, to znaczy ktoś mi na P S-ie wysłał wiadomość.
Chłopaki, kto zbiera... Ej, heavy snipa tutaj jest.
O!
Kto by chciał epicką, bo ja znalazłem legendarną snajpę.
Ja.
No to chodź, tu macie.
O, kina ci się nabija z ciebie.
Bo znalazłem, tutaj była legendarna. Patrzcie, tutaj była legendarna.
Nie nabija, nie nabija. Ona, ona, ona lubi się nabijać.
Ej, wiesz, ja już nie streamuję.
Ej, dobra, cię, dobra, wygramy to dla każdego. Wygramy to, wygramy to, dawaj.
Mati, a czy wziąłbyś bandaża albo ktoś z nas w ogóle, żebyśmy się uleczyć?
Tańce, tańce dla, dla tajemniczej osoby. Proszę. <laughs>
Ej, chłopaki, ktoś weźmie bandaża.
Ale ja mam dwie duże poty.
Wiecie?
Właśnie, ja mam dwie duże poty, chodźcie.
Tyle wam powiem.
No to ja, ja mam dwie małe.
Pa, dostanę snajpę, dostanę snajpę.
Ale... O. Dzięki.
Bum, bum.
Daj też Kubie, daj też Kubie. Mati, daj też Kubie.
Nie, nie, mu nie dam, mu nie dam.
Mi nie dawaj, mi nie dawaj.
Ja zbieram małe foty jakby co, dobra?
Ale nie, ja miałem trzy, ja miałem trzy.
Ale ja mam y, pięć już, bo ja miałem dwie.
A, spoko. Chodźcie.
To ty sobie... Albo ty
Chodźcie tu.
Mamy kolejny.
weź bandaże, Kuba, tam są bandaże, to ty weź bandaże.
Ale nie opłaca się bandaży brać.
Czekaj.
To z typów.
Nie opłaca właśnie.
To z typów będą.
Człowieku opłaca.
O, to było Tomas chyba? Nie.
A, nie, Mati go otworzył.
Niebieska pompa.
Mati go... O, to to jest moja niebieska.
Nie mogę usunąć.
Tylko, nie, możesz tego wyceluj na tą pompę, wyceluj na ten znaczek i wtedy...
Ja wiem, ale ja wiem. Tylko mi się coś popsuło.
Ale Eryk ma dziwne mikro, mu tak szumi.
No właśnie wiem. Nie. Proszę nie gadaj, Eryk, tak dużo, please.
Okej.
Tu, tu, tu. Ja będę dużo gadał, no bo ja rozmawiam cały czas z kimś.
No właśnie.
A teraz mi szumi, czy nie?
Tak. Jak chcesz, żebyś miał cicho, Eryk, to daj se, kup se tak, mikrofon taki, co ci stoi na biurku i pop
No ale ty masz jakiś inny mikrofon.
Albo czekajcie, albo czekajcie, po prostu sobie wyreguluję poziom mikrofonu.
filtr. I pop filtra też. A to nic ci nie da. Po prostu musisz sobie dać... Serio. Dobra, nie, dobra, chodźcie na typów. O, dziewięć ty... O, ten. Sześć typów zostało.
Wow. Odkryłeś Amerykę.
No chłopie.
Nie ma tak całą grę na trolce jeździć, no.
<laughs>
Ja bym sobie zrobił to wyzwanie, że zadaj przeciwnikom tam. W ogóle dwie osoby są, a to ty, Mati, chyba jesteś, nie? Wow, ktoś strzelał.
Mam tylko...
Skąd? Skąd? Skąd?
Skąd? On sam jest, on jest sam.
Dobra, masz. Ale zaznaczyłbyś? Co tam? To ja to podjeżdżam, bo mamy tu launchpada. Ja tu postawiłem launchpada, Eryk, tutaj.
Aha. Gdzie? No to postawiaj, no.
Riftem poleciał.
No nie gadaj, gdzie? Widzę go, widzę. Ja lecę z nim gdzieś tutaj. Dobra, ja go widzę. Lecę do nich tutaj. Oni strefy nie mają.
Tam jest jeden czy sam?
O, wiem. Aha.
Powalony. Drugi powalony. Trzeci
Leży.
Dobra.
zabity.
Dobra, ja idę do...
Ha, wiedziałem, że... Ja wszy... ja jestem najlepszy w tą grę, wszystkich zabiłem.
No, ja.
Chłopaki, a mam do was prośbę, czy dacie mi ammo pisto- do pistoletu maszynowego z tłumikiem, bo mam dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko please.
Ej, daj mi ammo do tego.
Ej, mam ognisko. Patrzcie, mam ognisko, uleczymy się.
No.
Ej, właśnie...
Ej, nie zdążę, serio, nie będę miał full. Ty, ej, ale tu, tu strefa bije, masakra.
Ej! Ja nie zdążę! No nie gadajcie!
My cię uleczymy jakby co.
Mam dwie beczki, mam dwie beczki, mam dwie beczki, Mati, mogę ci dać.
Zajebiście.
Dobra, to ja, ja się leczę ognisko. Ja się leczę na razie ogniskiem.
Ale mam, mam apteczkę. Mam tą. No nie no, nie wierzę w ciebie.
Sorry, Kuba. Ej, dacie mi ammo do pistoletu maszynowego z tłumikiem, please.
Ej, mamy trzy na trzy. Został nam ostatni oddział.
Ile macie fragów?
No, dasz?
Ile macie fragów?
A.
Jezus. No, edytuję jeden, ja cię kręcę.
Co? Co?
Dobra, daj mi Kuba beczkę.
Masz.
No, akurat Mati, dałbyś mi no ammo do pistoletu maszynowego z tłumikiem, albo mi rzućcie, byle kto. No ja tutaj jestem.
Jezus Maria.
O, dziękuję.
Nie wziąłem R P G niestety.
Ej, ale, ale odcinek.
Ej, no pinguje mi, dobra, już nie pinguje.
A, trudno.
To mi pingowało. Ej, dobra, chodźcie na górkę, na górkę, na górkę, dawaj.
Chodźcie do strefy.
Ile macie? Ile macie? Ile macie?
Chłopaki, ja mam naczpada, ja mam naczpada, chłopaki, ja mam naczpada, ale...
Ile, ile macie?
A se ty rolką polec.
Ile macie fragów?
Aha. Ja mam cztery.
Ile macie fragów? Ja mam siedem.
O fuck, dostałem.
Kura.
No nie wierzę!
Co?
Dobra, że ja żyję cały czas. Ej, gdzie jest launchpad?
Dobra, spoko. Czy gdzie on jest? Tutaj, tutaj u nas, tutaj gdzie ja się...
Ej, do, bo mi tak trochę pinguje czasami, ale żyję jakoś jeszcze.
A skąd oni strzelają? Skąd?
Właśnie nie wiem.
Oni są na zamku.
A widzę, widzę, są na górce, są na górce, góra, góra, góra.
No nie, górze to na zamku.
Dostałeś.
Chodźcie, tu się budujemy, tu.
Tu są, tu są, ej, tu są fioletowe skulltroopery.
A skulprupery chyba te.
A nie, to nie są skulltroopery. Do leży jeden, leży.
Leży?
Dobi dobiłem? Dobrze.
A jest!
Jezus Maria!
Na live wygrano, jest!
Ile macie? Ile macie? dziewiętnaście fragów, ej, lol.
I co ja mam? Ja mam pięć.
Ja mam dziewięć, ja mam dziewięć.
Wygrana. Ja pięć.
To git.
Jest!
No.
Wygrana i to jeszcze na live. Ja pięć.
To git.
Jest!
Dawaj jeszcze jeden mecz gram i ja na razie będę kończył.
A teraz z Matim pogramy w Rainbow, a co?
Ale mi głos zmienia na live. Masakra.
No a mi?
Erykowi nic.
Dwie osoby oglądają, to spoko tam. To ktoś dzwoni. Czy jak to ogląda?
Ty.
No to dużo osób.
Masakrycznie.
Ej, co? Co Drifcie? Spierniczaj. Co ty robisz? We, Drift mnie gonił.
Wowy.
A jestem wyżej, ja mam dziewczynę, on miał chłopaka, ja się boję go. Dawaj, przyjemny.
Mhm.
Tu, tu, tu. Jezu, nie, to co ty robisz, Eryk? Takie
Nie, bo tak sobie tylko słuchałem, ale teraz już.
Więc nie rób tak, weź się.
Ten moment, kiedy jesteś zmęczonym napieprzaniem w przycisk na padzie. No nie wierzę w ciebie. Weź, Nati ci woła, mów do niej. A jak mam mówić do niej? Cześć. Telefon. No ukradłeś mi bambolu dom. Nie, nie. I co, nie głupie ci? Bambochu? Drogowaciały? A to jest... Ej, ja nie mam broni, mam tylko bandaże. Znaczy, no nie mam. Dobra, ja idę odkryć nową miejscówkę.
Leży.
Idę do nowej miejscówki. E, typy! Ja idę do nowej miejscówki się ukryć.
pięć H P.
Nati robi... Właśnie wiem. Ja zaraz idę do was.
Ja mam osiem H P, chłopaki, i widzę typów.
A ja jestem w takim ukrytym miejscu, w którym nawet Mati nie wie.
Ja mamy. Leży, leży.
No to sami się tam pałujcie. A, tu mam typa! Ja nie mam broni. <laughs> On miał broń, to jest najgorsze, nie?
Leży? Widzę szczęście.
Ja mam dwa ammo do pistolecika. O nie, minigun.
Leży? Kolejna.
Leży kolejny. O nie, ale powaliłem bardzo dużo osób. Proszę, pomóżcie.
Leży kolejny, czyli Eryk.
Dzięki. Uff, uleczcie mnie. Please. Bo tutaj widzę apteczkę, tylko zostawcie mi obok mnie lód, please. Mati, zostaw. Dzięki.
Jezus, spokojnie, spokojnie.
Żebyś się nie rozpłakał.
<clears throat> Nie rozpłakałem, na całe szczęście.
Tu jest wejście?
Ja wezmę tylko kabel.
Mm, ja się będę walał. Macie lepsze bronie, bo ja mam minigana, pistolecik i M K. Może w automacie coś będzie dla mnie.
A ktoś by pożyczył ammo do pompy, bo ja mam cztery.
Ja bierę automat, bierę automat. No,
A ktoś by pożyczył ammo do pompy, bo mam tylko cztery, please.
y, a może, no ja mam pięć, więc nie lepiej.
Chodź, chodź.
A Mati?
Ja mam dwadzieścia dwa.
O, dziękuję.
Dobra, trzy, spoko.
<clears throat> A ja to ognisko postawię, to się będę. A Mati też musisz, dobra.
Ty tam, ty baloniarz, baloniarz. Dostał za dwadzieścia trzy. Wy, wyrwał z kewa. Jest na hita, jest na hita. Na hita jest.
Ale gdzie jest?
O, leci, leci.
No to patrz, jak to się robi.
A mogę ja w tego fraga, bo ja go już obiłem bardzo mocno, please.
Samo mi się jakoś przycisk wcisnął, nie wiem, o co chodzi w ogóle.
A
Mi się w
Łodu!
ja nie wiem teraz...
ogóle zlagowało, że nie ma... Mi się zlagowało, że nie mogę patrzeć, ile macie chwili, coś takiego.
O, skąd?
Ogólnie dobry lud miał. Tam jest typo.
Co?
Ej, macie ammo do snajpy?
Yy, no ja mam trzynaście, masz. Ej, uważaj!
A ma ktoś bandaża? Ma ktoś bandaża?
Chwila. Ja mam, ja mam, no ja mam.
Daj, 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 jestem za tobą, Kuba.
No czekaj, bo nie to. Czekaj, bo mi się mili, bo teraz dodali te jakieś max, coś tam masz. Ty kurwa, kiedyś to było. Za moich czasów to się kurwa grało. Teraz, teraz to nie ma. Podjeżdżamy typo.
Nie ma. Co tato? Co?
Ja nie mogę.
Kurwa. Z miniganem się kurwa latało.
E, czekajcie, mam Z W, dobra, chłopaki? Mam Z W, dobra?
Dobra.
Za głośno jest.
Co to to jest? Illuminati? Ła, co to się dzieje z tym? Co to Illuminati przyleciało do nas? I co to? To się jakoś rozwala? O co z tym chodzi, Mati? Bo ty to cały czas grasz tego Fortnite'a.
To jest stereotyp. Racja, zgadza. Jezus Maria.
<laughs> Odbiłem się. Nie.
Cyk, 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 cyk. Nie, nie.
No chodź, chodź ze mną.
Haha, lamus. Co ty gadasz? <laughs> He, he. I co, bambochu, drogowaciały? Spierdalamy, spierdalamy. Nie, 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 nie. Jest, nie chycił się. Nie, o! O mi bro. Nie. Mam lepszy pomysł, wiesz jaki? Chodź.
Dawaj.
I tak jestem silniejszy. He. Nie, bambolu.
O, już jestem.
Ej, dawaj, weź, weź tą de... Siema, ja sobie idę. Co czemu nie?
Ej, to teraz by ktoś mi dał jeszcze ammo do pompy, bo wiem chyba, że zabiliście.
Ej, nie, Mati, wierzę.
To dawaj, da, dawaj tam, tam, dawaj tam.
Mati!
Ej, ktoś by mi dał ammo do pompy? Czy nie?
Nie mam.
A Kuba?
Ciśnij, mamo. He. A se wejdę sam bez was. Weszli.
Uff, na farcie. Typy strzelały.
Ja w ogóle nikogo nie ma na live. Nie wiem, czy nie skończę. I tak kończę w sumie po tym meczu.
Strzelają.
Typy. Banan. Kurde, będzie trudno trafić hedzika. O nie, on się wystrzeli.
Ech.
Pa, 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 pa. Ha!
Dobra, ja lecę po banana. Nie.
Co to było? Czekaj, gdzie on poleciał? Tam. Dawaj, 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 dawaj. Eee.
Gdzie poleci?
No ta.
Widzę go. siedemdziesiąt pięć H P mam, powtarzam, siedemdziesiąt pięć H P.
No nie wierzę.
O nie, powalił, please help.
Lecę, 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 lecę.
Nie, shit.
Ja też. Ja trochę za daleko.
<laughs>
Pierdzielony banan. No, naprawdę, mało masz Kuba, naprawdę, dwadzieścia trzy ammo. Mat, naprawdę, warto mam, wiesz?
Ej, chodźcie tu.
Powalony, ale macie oczywiście w dupę, ma wszystko.
Bo miałem innego.
Dobra, siema.
No,